Witam Was bardzo, bardzo cieplutko, moi kochani. I dzisiaj jestem z taką przesyłeczką. Od kogo? To najpierw przeczytam, żebyście wiedzieli. Wesołych świąt. U mnie już święta się zaczynają. <laughs> Nie, jeszcze nie. Ale bardzo proszę, z okazji świąt wielkanocnych, zdrowia, życzenia zdrowia, radości, smacznego jajka i mokrego dyngusa. Kochana Ewciu, smacznego jajka i mokrego dyngusa życzy, życzy Wanda z rodziną. Wandzia wysłała wcześniej, bo się bała pewnie, że nie dojdzie na czas. I tu bym bardzo prosiła dla Wandzi, naszej Kozakiewicz, takie, takie ogromne, ogromne serducha, bo ona tutaj zwariowała, oszalała, jak to nasza Madzia mówi. Zaraz Wam powiem dlaczego. Tu mam krem, nie wiem, to jest krem, krem przeciwzmarszczkowy. Będę się ślimaczyć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Odmłodnieć już nie odmłodnieję, ale mam nawet, o, pod ten, nawet ze ślimakiem też. Pod oczy, co bym siniaków nie miała. I tu coś mam, to przeczytam później, dojdę. I za to wszystko bardzo, bardzo, Wandziu, Ci dziękuję. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo gorąco. Ty wiesz, jak bardzo. No i mam jeszcze czekoladę. To znaczy zeżremy z Michałem. Luśka nie je słodyczy, to będzie więcej dla nas. I zobaczcie, co ona, ta nasza Wandzia, mi tu narobiła. Oczywiście ja już zaczęłam, bo przecież ja bym nie wytrzymała. Mamy jedną linię, drugą linię, trzecią linię. I teraz raz, dwa. O, pomieszałam. O, a, bo tu trzy owocówki, trzy krzyżówki i jeszcze pensję. Wandzia zwariowała na czterdzieści złotych zdrapek. Nie wiem, co ja mam powiedzieć. Pewnie cię będę dusić. Dobrze, że daleko jesteś, bo bym cię tak uściskała, że głowa boli. I pół zęba, jak to mówi moja koleżanka. Słuchajcie, ja, tak jak wam mówiłam, nie wytrzymałam. I tak, zdrapałam sobie tą zdrapeczkę i jest wygrana. Numer trzydzieści pięć, są trzy słowa: stek, kwit i jelonek. Zabrakło P, A i U. No ale jest super. Bardzo, bardzo się cieszę. W owocówce mi nie wyszło, <laughs> ale zdrapałam wszystko.
Nie ma tutaj yy, żadnej linii, ale miałam taką radochę, że głowa boli, mówię Wam. Cieszyłam się jak murzyn z blachy. Nie powinno się murzyć, mówić murzyn. I teraz nie wiem, co ja bym tu zrobiła. Wszystko naraz to mi to zajmie ze trzy tygodnie przed, przy nagrywaniu, więc pomyślałam, że może zrobię sobie te trzy linie, a te owocówki i te krzyżówki sobie zostawię na następny odcinek. Ja też tutaj się nigdzie mi nic nie utworzyło. Tu brakuje ananaska. Tu się pomyliłam, wydrapałam jabłko zamiast truskawki z wrażenia. Wzięłam jabłko za truskawkę, no ale to nic, też dobre. I tak sobie pomyślałam, Wandziu, mam nadzieję, że się nie obrazisz, ale o, jeszcze się sypie. Ale wiesz, jak ja to zacznę drapać wszystko, to mi zabraknie telefonu. Bo oczywiście się denerwuję. Tu mam ponaddrapywane i zacznę, a krzyżówki sobie zostawię na następny odcinek. Wandziu, jeszcze raz bardzo, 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 bardzo Ci dziękuję. Naprawdę, z całego serducha. Zaczniemy może od dużej. O, i, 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 i. To jest numer dziesięć. I podziabiemy, zobaczymy, co nam, może mi to szybko w miarę pójdzie. Szukamy okularów. Akurat jedne mam na nosie. Oczywiście już nie widzę. Będę przesuwać, nie wiem, czy widać, chyba widać. Okularów nie ma. Przynajmniej ja nie widzę, mimo że mam okulary na nosie. Dobra. Polecimy sobie dalej. Wandziu, życzenia to ja Ci złożę, jak już będą prawie święta. Szukamy monetki, bo teraz i tak nie ma sensu. Ojejku. Tu, tu jest. Jest, jest, jest. Znalazła się. Jest jedna monetka. Tu jest druga, koło słonia. Słoń jej pilnuje. A tu rowerek. A roweru nie było, już mi się mieszają te. Paczuszka przyszła wczoraj, ale wczoraj nie miałam kiedy. Poniedziałek u mnie to jest zalatany. Co my szukamy? Łódki. Będziemy pływać. No, nie widzę. Czy naprawdę nie ma? No, to wiedziałam, że tak będzie. Ale chyba nie ma. Jak coś, to mnie tam po plecach szturchajcie. Cytrynki szukamy. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. O, żałuję nawet cytryny.
No i nie ma. To nic, idziemy dalej. O, serduszka. Wszystkie serduszka dla Wandzi poproszę i dla Was wszystkich. A co, nie ma? O, jest. Dwa są. To jedno jest dla Wandzi, a drugie jest dla Was. Za to, że oglądacie te moje męczarnie. No i tylko dwa. Ale to nic. Będziemy, pojeździmy trochę na rolkach. Gdzieś tu widziałam rolki. Albo mi się wydawało. O nie, są. Oto piłeczki nam tylko brakuje. Tu jest rolek. Tu nie ma. Albo nie widzę. Jak coś omijam, to wiecie, wybaczcie starej kobicie. Mimo że mam okulary na nosie, ale... Dobra, motylków. Motylków to dzisiaj u mnie nie ma, bo jest taka mgła, że na parę metrów nie widać nic. A ja to drapię przed pracą, żeby później, jak przyjdę, wrzucić. A dzisiaj walentynki. O, kochani, wszystkiego dobrego Wam życzę wszystkim, którzy oglądacie, zostawiacie łapki, subskrybujecie, zostawiacie super komentarze, na które ja zawsze z opóźnieniem. No ale to taka, ojej, a dobrze. Mam rotam, mam rotam i o, popcorny. Popcorny. I co, już nie ma? A jest jeszcze jeden. Może mi się uda bezbłędnie to zrobić. Pierdoneczka. Jest. Jest pierdoneczka. Jedna. O, jest druga. Może jakaś tęcza. O, i tutaj jest. Słoneczka brakuje. Yy. O, i tu są dwie. Super. Świetnie. Wiem, że nie za bardzo widać, ale ja mam taki głupi statyw. Gwiazdy szukamy jakiejś. Co prawda księżyc jest, ale gwiazdów to na razie nie ma, bo mgła jest. To nie ma gwiazdki. Kurczę. Chyba nie ma. Wiatrak. Gdzieś widziałam. Teraz nie widzę normalnie. Gdzie ten wiatrak? No wiem, że go widziałam. O, tu jest. Ale skrzypi.
Tutaj wiatraka nie ma i tutaj wiatraka nie ma. Tylko jeden? Mi się wydawało, że więcej widziałam. No, ale... Sakwa. Sakwy to ja chyba w ogóle tu nie widziałam. Tu nie mamy, tu nie mamy. O, rolki były przecież. O. Teraz wychodzi szydło z worka. Pani Beata. To ja szukam sakwy. Tu nie ma. O, biedronka też była. No widzicie. Tak. I co? I sakwy nie ma. No nie ma. I ostatni. Podkówka. Podkówkę chyba widziałam. Tu nie ma, tu nie, o jest. Księżyca nie dali. Źle się tu drapie, bo jest zagięte, ale to nic. Klapek nie ma, księżyca nie ma. Co ja szukam? O, była gwiazdka. Widzicie? Ślepe to ślepe. Czego skrzypisz? Gdzie ta podkówka jeszcze? Tu nie ma, tu nie ma, tu jest. Wygląda na to, że o, monetka była. No, teraz wychodzi wszystko. Klapków nie ma, tęczy nie ma, słońca nie ma. Mm, rowera nie ma, słoneczka nie ma, piłki też nie ma. Także to wszystko się powtarza. Ok, sprawdzimy na wszelki wypadek. No wiecie, z F-ką to różnie bywa. Nie, N, C D N. Dobra, ale super było, bo emocji było jak na grzybach, jak to mówią. Idziemy tutaj. Tutaj też pół wydrapałam. <clears throat> Przepraszam. Szukamy lodów. Lodów, lodów. O, lody mamy. O, mamy drugie. O, i nawet trzecie. Mm. O, jeszcze jedno. Tu nie ma chyba, nie? Nie ma. Zaraz nadrapię. Później mamy tutaj coś. Leżaczek. O, jest i leżaczek, proszę. Prosisz, masz. Gdzie jest jeszcze leżak? Tu nie ma. I tu też nie ma. Albo nie widzę. Jest słoniątko. Tu jest gdzieś słoniątko w ogóle?
Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Zabrali słoniątko. Mamy kostki. Gdzie są kostki? Są kostki. Tu nie ma. Też nie ma. No to szukamy słoneczka. Tu nie mamy słoneczka, tu też nie. Tu też nie, tu mamy słoneczko. A tu nie mamy słoneczka. To nic, idziemy, idziemy dalej. Diamenta to ja chyba tu nie widziałam, ale sprawdźmy, bo tu różnie bywa. O, jest diament. Już chciałam nakłamać. Jest jeden diament, o, nawet drugi jest. Dzwonka tylko brakuje. I tu diamenta nie ma. Okej. To szukamy gwiazdy. <clears throat> Tu już mamy gwiazdę. A tu mamy drugą. Ok. Arbuzika. Tu mamy arbuzika od razu na początku. A diament był. Widzicie? To sierota. Co ja szukam? Arbuzika. Arbuzika, arbuzika. Tu jest arbuzik. I po arbuziku. Więcej nie ma. To mamy tutaj ptaszka. Mamy gdzieś tu ptaszydło. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Tu też nie ma. I tu też nie ma. Poleciał. Przedostatni. Mamy cichobiegi firmy Szelest. Cześć Madzia, pozdrawiam. Co, nie ma cichobiegów? Mm, są. Nawet dwie pary. Super. No i ostatnie, co będzie? Kurona. Koronę gdzieś widziałam tutaj, ale nam nic nie daje. Tu zabrakło motyla. Tu zabrakło biedronki. A myśmy mieli biedronkę? Czy mi się zdaje? Czy to w tamtej była? Czekajcie, sprawdzę, bo sama sobie nie wierzę, to w tamtej była. Yy, co ja szukałam? Korony. Tu, tu, tu. O, jeszcze tu jest.
No dobra, nie ma. Podkowy łodzi. O, jest łódź. Drapałam i nie widziałam. Później Biedronki to nie ma. Motyla nie ma, roweru nie ma. Podkowy też nie ma. Biedronka. Księżyca też nie ma. Dzwona nie ma. Nie, to nie, łaski bez. <clears throat> Gdzie to się drapie? A tu jest A R B. Ok, super, świetnie. To już mamy i mamy już ostatnią na dzisiaj. Zobaczymy, co tu poomijałam. Znowu lody. Coś te lody tutaj mnie prześladują. No co, nie widzę. Nie ma, nie ma. Nie ma. Tu nie ma. I nie ma. Chyba nie ma. Później sprawdzę jeszcze na wszelki wypadek. Kwiatuszka mamy od razu. Gdzie jest jeszcze kwiatuszek? Kwiatuszek. Chodź tu, kwiatuszek. Nie ma wredoty, uciekł. No to może parasolka. O, jest parasolka. I są następne dwie. Okej, jeszcze jest jedna. Może leżaczek wpadnie. Oj, to by było za dużo chyba. E, teraz tutaj. O, motylek. Co tu teraz nie będzie motylka? Motylek. Chodź tu. No patrzcie, nie dali motyla. A tak go chciałam podrapać. Serduszko. Serduszko mamy tutaj. O, mamy linię. Haha. Zobaczcie, jest linia. Serduszko dało linię, ale super. Cieszę się. Wspaniale. Hmm, chyba wszystkie serduszka. Później mamy łódź. Łódź, łódź, łódź. Gdzieś ją widziałam, ale... Albo mi się zdawa. Nie, jest. Jest łódka. I tu jest łódka. I tu jest łódka. No, leżaczek by się przydał. Zobaczymy dalej. Zaraz, żebym się tu nie pogubiła. Monety to tu chyba nie ma. Nie chyba, a na pewno. Bo chyba bym zauważyła. <coughs> Przepraszam, klucza szukamy. Mamy klucz. Tu mamy klucz, a to leżaka nie będzie. Klucz, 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 klucz i to tyle. Teraz mamy popcorn. Jest popcorn.
Popykorn, popykorn. Co, nie ma? No długo mi to schodzi, widzicie? Mówiłam, że tak będzie. Są klapeczki. Klapeczki, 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 klapeczki. Ale tu gdzieś mi się zdaje, że tu łódka była, no właśnie. Znowu Ewka zostawiła. Yy, klapeczki szukamy zaraz, bo już się pokićkałam. Znowu leżak został, tu leżak. Klapeczki. I tu klapeczki. I łódź była, tak? Czy to nie w tej? Zaraz coś namieszam. Nie, w tej. No to teraz brakuje kości, cytryny, to by były dwie dzwonka. A diament był, to w tamtej był diament. Leżak, kości, leżak, leżak, leżak. A co będziemy mieli? Diamenta. A czy to w ogóle jest diament? Nie ma diamenta. Albo ja nie widzę, ale nie ma. Ok, zaraz sprawdzimy. Serduszko jest, sakwa jest, podkowa jest. I będziemy mieli, dodam, piąteczkę. Proszę, Wandziu, widziałaś jak elegancko? Super. O, tu był diament. Ale on nic nie daje, bo nie ma kości. Na pewno nie ma kości. Nie ma. Ok. Dobrze, moi kochani, to na dzisiaj tyle. Wandziu, jeszcze raz bardzo... A, jeszcze zapomniałam powiedzieć, są kukułki. Nie chciałam brać teraz, ćmoktać, bo to tak nieładnie. Wandziu, kochana, jeszcze raz bardzo, bardzo gorąco Ci dziękuję. I zapraszam na owocówkę i krzyżówki na następny raz. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie i życzę Wam wszystkiego najlepszego z okazji walentynek. Serduszka dla Was. Pa!